Cześć, zapraszam Was do kolejnej lekcji z serii 1000 najważniejszych niemieckich słów. Dzisiaj zaczynamy od zaimka mich, czyli mnie. Na przykład, czy odwiedzisz mnie? Besuchst du mich? Albo rufst du mich nachher an? Czyli czy zadzwonisz do mnie później? Kolejne nasze słówko to die Milch. Die Milch, czyli mleko. Ich gieße Milch in den Kaffee, czyli wlewam mleko do kawy. Gießen to właśnie wlewać, nalewać, dolewać, podlewać. Możemy także podlewać kwiaty. Właśnie za pomocą czasownika gießen możemy to zakomunikować. Kolejne nasze słówko to mir, czyli mich oznaczało mnie, czyli kogo, co odwiedzasz mnie, kogo, co widzisz mnie, zaś mir oznacza mi, komu, czemu pomagasz mi. Mir, dieses Fahrrad gehört mir, czyli ten rower należy do mnie. Hilfst du mir, czy mi pomożesz? Mit. Mit oznacza z. Czyli jeżeli coś jest z czymś, na przykład Zimmer mit Frühstück, pokój ze śniadaniem w hotelu, albo Kaffee mit Milch, kawa z mlekiem. Ale mit, zapewne jak wiecie, używamy także w połączeniach, jeżeli coś wykonujemy za pomocą czegoś. Na przykład ich fahre mit dem Auto, jadę samochodem, czy ich esse mit dem Löffel, jem łyżką. Der Mittag. Der Mittag to południe. Bardzo fajne i warte zapamiętania zwroty to gestern Mittag, czyli wczoraj w południe, heute Mittag, czyli dzisiaj w południe i morgen Mittag, czyli jutro w południe. I oczywiście ten nasz zwrot występuje na miejscu pierwszym, następnie czasownik, osoba i reszta zdania. Na przykład gestern Mittag, czyli wczoraj w południe, war ich in der Schule, czyli wczoraj w południe byłam w szkole. Das Mittagessen, obiad. Das Mittagessen. Wir sitzen beim Mittagessen, czyli siedzimy przy obiedzie. Die Mitternacht, północ, die Mitternacht. I tutaj też chciałabym Wam przedstawić bardzo fajne i przydatne zwroty właśnie z rzeczownikiem Mitternacht. Um Mitternacht, o północy, gegen Mitternacht, około północy i nach Mitternacht, czyli po północy. I tak jak w przypadku wczoraj w południe, dzisiaj w południe, to również z tym Mitternacht, czyli ten zwrot um Mitternacht, gegen Mitternacht lub nach Mitternacht znajduje się na miejscu pierwszym, następnie pojawi się czasownik, osoba i reszta zdania.
Mittwoch, der Mittwoch, to środa. Morgen haben wir Mittwoch, czyli jutro jest środa, czy jutro mamy środę. Morgen haben wir Mittwoch. Das Möbel to mebel, das Möbel. Morgen werde ich die alten Möbel vom Dachboden runterholen, czyli jutro zniosę te stare meble ze strychu. Morgen werde ich die alten Möbel vom Dachboden runterholen. I ostatnie nasze dzisiejsze słówko to czasownik mögen, czyli lubić. Was mögst du? Co lubisz? Do zobaczenia w kolejnej lekcji.